Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Nikodem, a to jest kolejny odcinek GTA, chciałem powiedzieć, Minecraft. Moi drodzy, Minecraft. Idziemy dzisiaj na What the fuck? Okej, dobra, niech to tu będzie. Fajnie się nawet komponuje. Ja to potem zostawię. No, trochę pobudowałem, trochę tam podobierałem. Tutaj jeszcze światło się przyda, ale to kiedy indziej będę do Netheru szedł. Moi drodzy, dzisiaj... Co my dzisiaj zrobimy? Boże święty, nie tu. Dzisiaj, no tutaj lampy nawet porozstawiam. No dobra, Niko, wysłów się, wysłów się. Poza tym minionem dzisiaj jestem. Tak jak moje miniony, które powinny kopać mi surowce, a nie kopią. Moi drodzy, dzisiaj pójdziemy na wyprawę. Postanowiłem, iż gdyż... No, czemu nie? Raz kozie śmierć się mówi, pójdę sobie na wyprawę i co? Rozszaleję się dzisiaj. Gdzie są diamenty? Aha, dobra, ja już wiem, gdzie są diamenty, przepraszam, ale flint tam też jest gdzieś. Nie, flint mam w plecaku. Flinta mam w plecaku i patyczki też są w plecaku. Tutaj na... Dobra. Co my dzisiaj robimy? Nikodem, no powiedz ludziom wreszcie. Strzały. To tyle w dzisiejszym odcinku, jeśli chcecie. <laughs> Nie. Nie, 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 spoko. Przepraszam. Jestem przygotowany trochę na bój. Mam już nawet diaksową kietę. Ale do czego piję? Gdzie idziemy? Mam na mapie zaznaczone mam na mapie takie jedno miejsce. Tu jest wioska, tu jest na skoki narciarskie bym chciał zrobić kiedyś. I tu jest zamek. Tutaj w tym zamku byłem. Czyli tego waypointa mogę w sumie usunąć. Usunąć tego waypointa mogę. Tu idziemy na ten zamek. I pewno się spytacie, Niko, po co na zamek? Jaki zamek? Halo? Otóż, moi kochani widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy polowali na potwory. Powiem wam tak, ja na live'ie i poza live'em ogrywałem zamek i powiem wam szczerze, to jest tak, brzydko mówiąc, kurewsko przesrany zamek, że to jest po prostu masakra. Tam musisz się ukrywać, wszystko robić i w ogóle. Dlatego mam łuk, strzały i to. No i oczywiście kill-off powinienem sobie zenchantować na jakiś taki minimalny poziom, tak? Jakaś tam wydajność powinna, moi kochani, być. No ale jak to będzie, to tego nie wiem sam. Więc chciałem poekspić trochę, ale stwierdziłem, że nie, jakoś tam będę niszczył, to idziemy.
Tam kogoś widziałem, nie wiem, czy to był szkielet, czy nie. Mam go generalnie gdzieś. Ciśniemy, no 1000 klocków. Drogi, no to jest dużo. Pory roku w ogóle mam załadowane. Wreszcie stworzyłem sobie te procesy pór roku i w ogóle. O, krówka. Szkoda, że nie mam Fire Aspect. Ale o co mi chodzi? Pory roku, więc tutaj jest w tej części jesień. U mnie jest zima i... Etki, właśnie, etków miałem szukać. God damn it. Boże święty. No, ale niestety, no etki... Etki to etki, nie? Słyszę Tigera Bonzo i Kobrę. <laughs> Witamy w pięknym lesie, w pięknej krynicy mojej ulicy. No i tak sobie idziemy, nie? I moi drodzy, uprzedzam, że to jest naprawdę przerąbane. O, lód. No, mamy uroki zimy, która jest aktualnie załadowana na tych modach. I jest to wszystko takie szare, burę i w ogóle... No, generalnie niezbyt ładnie jest tutaj, tak? Jak przyjdzie wiosna, to wtedy będzie wiosna. Jak będzie lato, to będzie lato. I tak do kolejnej zimy, więc pory roku będę zmieniał dopiero wtedy, jak przyjdzie wiosna. Czyli nie wiadomo kiedy. Nie, ale no uroki takiej jesieni, no to spoko, ładne, ładne są. O ile nawet nie wiem, czy to nie jest biom jesienny, Facing Biome Woodland. No to nie, no to chyba tutaj zielono było zazwyczaj tam. Sami widzicie, tu jest lód. No ale ta zima w tym Minecrafcie akurat potwierdza polską zimę, która była do niedawna. Teraz w Polsce to mamy taką piękną zimę, że nawet kurna by się chciało na saneczkach zjeżdżać, powiem wam szczerze. Kury też mi się przydadzą. Z racji, że strzały trzeba będzie robić. Co prawda tam są szkielety. Ale strzały też dadzą, tak. To są świerki jakieś. No, mówię wam, no niezbyt ładnie jest, gdy jest jesień, tak? Zobaczcie, jakie to wszystko wyschnięte i brązowe, brudne fuj. O. Jezu, uwielbiam tą wodę. Co jest? No.
Stworzę takich 4, bo ta woda leczy. Jezu, dawno tego źródełka nie widziałem. Boże święty. Ta woda jest naprawdę przekoksem, nie? I chyba będę robił tak, że zrobię tam takie źródełko wokół tego zamku całego. No i oczywiście... Co? I oczywiście będę się leczył, jak będę miał mało HP. Jesteśmy we wiosce, tam jest wioska. I tam będzie zamek. Tak, tu jest zamek. Uprzedzam was. Zamek to jest tutaj jedno wielkie pobojowisko, naprawdę. Dobra. Jest i wejście. Co to jest? Firefly. O, już się zaczyna, patrzcie na to. Pięknie. Nie obijając bawełnę. Coś mi tu nie gra, tu jest pająk. Cześć, przyjacielu. Ja przyszedłem ci tyłek skopać, my friend. No i oczywiście najgorsze kutwy też się tutaj zjawią, czyli wiedźmy. Wow, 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 przyjacielu. Tutaj to jeszcze jest nic, tak naprawdę. Potem dopiero będzie przerąbane. Oho, zombie, hello. Giń. Jezu, naprawdę żałuję, że fire aspect nie mam. A przydałby się. O ty mały gównie. Kurde, mały gówniak z zbroi, co tu się dzieje? Halo! O, panie. O cię... Oj, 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 oj. No i o tym właśnie mówiłem, nie? To jest tak przekokszone gówno, że nie jesteś w stanie tego pokonać. Dlatego źródełko by się przydało.
Jasna dupa, ej, koledzy. Halo! Ja pierdziule. Umrzyj. Jeden z drugim. Proszę umierać. Dobra, pora się najeść. No, masakra będzie. Co jest? Pięknie, dobra. Uuuuhuhuhuhuhuhu. Z tobą to problemu wielkiego nie będzie. Gorzej z nimi. Naprawdę, ten fire aspect. Aaaa! Co prawda ja ten zamek też będę... Co jest? <laughs> Na kurczaku! <laughs> Ała! Przyjacielu! No, powiem wam, że przerąbane to jest. I to dosyć mocno. Ale damy radę, ja dałem sobie radę. Ty siusiaczku jeden mały. O ty. Kurde, balans. Nie, no zdecydowanie tutaj trzeba źródełko zaraz zrobić. Ja już się tym zajmuję. Nie mam łopaty. Ty! Co ty robisz? Jaki głupi. Moją pochodnię jeszcze. Ty. No dobra, no nie mam, no co ja mogę. Dobra.
Dobra, przepraszam, że jestem taki małomówny, tak? Ale nie mam nic, kompletnie nic. O, dwa craftingi nagle. Beka. To, co jest niepotrzebne, to od razu wywalić. Gdzieś tam, do tej dziury najlepiej. Czyli to kości się przydadzą, nitki w sumie też, ale to może ewentualnie nie teraz. Dobra. A tu skoro mamy takie swoje wyjście, to ja uważam, że tu powinien być ten zbiorniczek cały, tak? Z tą wodą, tą leczniczą taką, wiecie. To jest dobry deal. Ja tą wodę tak czy siak potem wezmę. Bo to nie jest to, że ja jej nie wezmę, bo ją wezmę i zobaczcie. Od razu się leczymy. Piękna, piękna sprawa, naprawdę. Słyszę je. Słyszę te durne baby. Uuu, hu. Przydałoby się złote jabłko, a wiem, że można dostać w tych twierdzach całych. Dobra, mamy to. Wydaje mi się, że jak całe piętro zrobimy teraz, to będzie dobrze, bo... Uuu. Nie ukrywam, że robienie całego zamku w jednym odcinku to nie jest dużo. Znaczy, to będzie bardzo dużo. Ja tu creepera chyba widziałem, a nie, jednak nie. Panie zombie, co ty mi tu? Kurde bele. Dobra, czyli wejście na górę jest tam.
Kurde, kurde, kurde. Chodźcie, chodźcie. Koledzy. Tak się chcecie bawić? Dobra, giń. Jeden, drugi, trzeci. No ty, parówo jedna. No nie, no to jest... Oczywiście to jest najlepsza broń w tym momencie, bo... A ty skąd się tu znalazłeś, przyjacielu? <laughs> No i tym się oczywiście zajmiemy w przyszłym odcinku, tak? Tą górą. Tymi kolegami to trzeba się trochę zająć. O nie, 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 nie. Nie będziesz mi tu spokoju zakłócał, kurde. Mały gnoju. Mały gnojku. Mały smarku. Rób to, póki masz jeszcze ryj. Dobra, mam to. Au. To mu się zajmę osobiście. Mój miecz i łuk mi nie straszny. Uhuhu. Koledzy. Oj, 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 dobra, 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 już. Pięknie. Ale mój łuk za chwilę może być na skraju wyczerpania, więc trochę słabiutko. Uuu. No to piętro jest trochę dużawe. No co jest, kurna, kolejna zgraja zombiaków, no bez jaj, no. Au! Marek, kurde. Łocie w dupę, ale przerżnąłem. Pięknie. Tak to się robi, Nikodem. Tymi skrzyniami też się zajmę za chwilę, spokojnie.
No nie no, to piętro jest chyba największe. Dobra, tu się już nic nie będzie respiło zaraz. Pięknie. No i dobrze, i co? Piętro, myślę, obrobione pięknie. Jeszcze tutaj, żeby na dole się nic nie zrespiło. Potem to będzie rzeźnia, bo creepery i te inne sprawy, nie? Creepery też, powiem, są przekokszone. O, jak miło. Se ukradnę te rzeczy od państwa. O, kolejne jedzonko, jak milusio. Ja jestem zachwycony z mojego, że tak powiem, łupu. O Jezu, Jezu. No ten zamek jest o wiele hojniejszy niż tamten, <laughs> powiem wam szczerze. Tamten to praktycznie nic nie miałem, oprócz kilku skrzyń z żarciem tak naprawdę. No i tam się znalazły diamenty, koksy, blok diaksowy w ogóle znalazłem i to jest najpiękniejsze. Dobra, tu jeszcze trochę podajmy tego światła, bo ciężko. Ja coś mówię o złotych jabłkach. Dziękuję. Piękny łup. O, zima przyszła. Zima przyszła i w tym momencie mogę śmiało powiedzieć, że dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika. A ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, na razie. Pa, pa.